Witam, drodzy widzowie. Kolejna informacja, oczywiście smutna. Nie żyje Urszula Staniszewska, dziennikarka oraz redaktorka projektów specjalnych w serwisie TOK F M. Informację o śmierci przekazano na stronie internetowej Radia TOK F M. Zmarła w wieku czterdziestu dwóch lat. Urszula Staniszewska do redakcji internetowej Radia TOK F M dołączyła we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. W swojej karierze pracowała w Agorze jako redaktorka internetowa w portalu na temat kropka p l oraz jako community manager Fundacji Rozwoju Kultury Fizycznej. Przyczyny śmierci nie podane do publicznej wiadomości. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.